Dobra, czekam, podłączam pada, patrzę, czy działa.
Zobaczę.
Działa, okej.
Kurwa. O.
Działa, jestem.
Dobra, a teraz też.
Haha, nie uruchomisz, nie uruchomisz.
No to po, a po, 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 poczekaj, daj w grze zobaczyć.
Nie urucho... Nie, nie uruchomisz, nie uruchomisz, nie uruchomisz.
Daj, daj w grze.
Nie, no kurwa. Dobra, kogo, kogo wybiorę?
Retry, dawaj.
Wybiorę sobie może Azazela.
Azazela, będzie ci łatwiej, naprawdę. Aza-, Azazel drugi najłatwiejszy. Obok, obok Madzi to ja uważam, że...
Dobra. Ble.
<laughs> Ale ty z tym uważaj jak coś.
Ble. Okej.
O, o coś...
Okay. <laughs> Mordo.
Jezu.
Kurde. Spokojnie, jejku.
Ja cię kręcę. O.
Błe. Głupi pająk.
Dobra.
O.
No, po kiego w niego wchodzisz?
Nie potrafię w to grać, no.
Dobra, wyczyśćmy jeszcze.
Mój movement, mój movement jest chujowy.
Cyk.
O, secret. Gówno. Ble. Nie ma tu nic.
<laughs> To było worth it.
Bardzo worth it gówno żeśmy znaleźli. A, sacrifice.
E, dobra. Dobra, to lecimy na bosika.
A, nie mamy klucza.
Nie, nie idziemy na ten, na pierwszym piętrze nigdy.
Czemu?
No chyba, że masz nawet z, z dupy piętnaście tych.
O Jezu, The Hound. The Hound.
Count, te duszki. Dobra. No i właśnie te dwa jeszcze. One, one mają, wiesz, jaki taki movement chujowy.
Dobra, jeden. No.
Ja nie lubię, jak on tym brimstone'em nawala, nie wchodź tam, bo... Ogółem ty tam nie wchodź, yy, bo on zacznie szarżować lewo-prawo.
Dobra.
Fuck.
Ble.
Ble.
O, eight ball.
No dobra, bier.
Shot speed up, pog.
Shot speed up.
Co to za karta?
Przecież wiesz co, shot speed up...
Ja mam The Fulla albo The Moon.
O. Shot speed up mógł mi się przydać bardziej.
Ja mam The Moona, ty masz...
Dobra, ja full biorę.
Okej, dobra. Jedno serce mi zostało, zajebiście mi idzie, kurde.
Mhm.
Jestem zajebisty w tę grę. Ta, ta gra jest dla...
Bardzo dobrze, straciłeś tyle serc.
Ta gra jest da, dla mnie.
No fuck. Oby się przydała ta bombka.
O, nie!
Uważaj. Dobra, wychodzimy stąd.
No!
<laughs>
Spanikowałem!
Fuck, kolejna bomba by się przydała.
O! Masz przetrwać, masz to przetrwać. Ja se polatam.
<laughs> Moon, Ward.
Nie mogę nic z tego zrobić. Ale ładnie wyglądam.
Dobra, ciul już Warda użyję. Nie mam nawet tych kluczy żadnych. Poważnie? Ale ty, ty byś się przydał teraz. O, jest.
Uuu, chest. Nie mogę z nim interaktować.
Ty poważnie.
Czy ja... Nie mogę, ej, ale tych... Ja chyba zostałem tak i tyle. I nic nie mogę zrobić.
Jesteś duchem i tyle.
Nic nie mogę zrobić.
No.
Chyba jak będziemy w tym, w niższym...
No. Kolejne piętro.
Nawet nie mogę tego...
Ajajaj. Aż bym se pograł, powiem ci szczerze.
Arcade.
Hihi, ja mogę trollować.
<laughs> O, laka.
I do a little troll. Nie, nie mogę wyjść! Patrz to! Odpycha mnie!
A widzisz? O. O, bardzo dobrze.
A nie mogę zrobić a little, a little bit of trolling, sadgę.
Tylko czekaj, tu nie było. No dobra, już otworzę tego z nadzieją na bomb. Goathead, okej.
Ale kurde, masz farta, wow.
Ale to Goatheadzik to dla nas działa jak coś. A, to są Fritz Tearsy chyba? Evil Eye. A, Evil Eye. Już nie pamiętam nawet, co on dawał, cholera. Dobra, trudno.
Bąk, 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 bąk.
Klucza nie ma.
Ja, ja sobie pooglądam, jak walczysz sobie z bossem. Monstro.
No, Monstro Champion jeszcze do tego. Uh-huh.
Powodzenia.
No, dzięki.
No wiem, on jest easy bossem.
To on jest i, i, easy championem. Znaczy easy champion, bo ta wersja akurat tylko... Aha.
Ale lag.
Jezu. Laczki. Mm, ale dobra, mam ten Devil Room.
Lag up.
E, to na pewno już... A, e, Devil Room najpierw, dobra.
O!
Co to za item?
Co to jest? Chyba że mnie odradzasz?
To przecież nie jest z modów.
Możliwe, że to mnie odradza.
Aż wezmę.
O, odrodziłeś mnie, dzięki!
Tak.
Dobra.
Odrodziłem. Dobra, w Fearshota biorę Dark Matter i Ciul, bo to jest damage up.
Two of Hearts, dobra, to ja będę musiał uważać.
Wolę The Moon. Jeszcze nie scho-
O, no!
Skrzynka! Dobra, nie wchodzimy tam. Yy, nie, tutaj też nie, na razie nie, nie ma co.
Dobra, ja się trzymam z tyłu. O Jezu, ta bombka.
Dobra.
Dobra, jestem bardzo ostrożny.
Jest, jest git, jak na razie. Tylko wiesz, że możesz ten podczas strzelania się ruszać.
Wiem.
Poznaj movement tych yy, wrogów. Że tych grzybek to czasem na plusa, a czasem na krzyżyk strzela.
Mhm. Bloom. Jak będą jakieś...
Bloom.
O.
Weź sobie trinketa.
It, it pulls. Jak będzie jakiś, nie wiem, Dark Heart albo ten... Blue Heart. O, to było ryzykowne.
Mhm.
E, to przyjmę z chęcią. Co to jest?
Wiesz co, Unicorn Stomp. A, zmienię. <laughs>
Dobra. We do a little mining.
Wow. Wow, chodź do sklepu, bo mamy trochę.
O, mo kup mogę kupić?
Oj, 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 oj. Kup, kup bier i weź sobie od razu serce. Tego za siedem kup. Tego za siedem. To jest Mimic Card. Mm, znaczy blank card, co nie?
I co on daje?
To chodzi o to, że kopiuje ci użycie karty, którą posiadasz.
A ja mam demona.
Czekaj, czym się wypierdzielało? Nie Q. Altem?
Ja nie mam, ja mam pada.
Dobra, po, na, nie wiem, po tym nagraniu sobie poszukam, jak to się robiło, bo ja ludziska na plechu gram ciągle w Isaaca, a nie...
Czy... Może, może otworzę tą skrzynkę, może otworzę tą skrzynkę.
Otwórz i weź, no. Mamy trochę kluczy, to wiesz.
Ajaj. Co to jest?
Trinkecik.
It also stings, okej.
Fishtail. Dobra, to ja super magnet wezmę i tyle. Oho.
Oj, oj. Oj, oj.
Uuu.
Dobra, nie ma typa.
Serduszko ten. Kurna, tylko czym to się robiło?
O, widzisz?
Łódka.
Po, podchodzą do mnie itemy.
No, widzę.
Dobra, to idziemy tu w lewo sobie.
Tutaj jeszcze u góry mamy.
No i tu u góry to chyba będzie w stronę bossa.
O Jezu! Nie! Nie! O!
Dobra, na tego po lewej trzeba uważać. Znaczy, ty ten po lewej to nie musisz uważać, bo ty po krwi, po tym śluzie możesz chodzić.
Mogę lecieć, mogę latać.
Tak. O, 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 o!
O Jezus Maria!
Ten super magnet przeszkadza, po, po ciule to biorę.
<laughs> Jak go przyciągasz za sobą?
<laughs>
Powodzenia tam. Ja się, ja się, ja się boję ruszać.
Jakie gówno. Czekaj, czym to się robiło?
Oj, oj. Oni nadal są aktywni.
Poczekaj, ty. Czy u mnie pod kontrolem? Tak, pod kontrolem, dobra. A u ciebie? Już, już zobaczę.
Mhm.
R dwa, R dwa, nie, masz przycisk R T?
Tak.
Musisz przytrzymać go długo.
Okej.
Zobaczmy, czy będziesz miał to samo. Tak. No i dobra. To już wiemy. Wiemy już na przyszłość, jak, jak tutaj
Oj, oj.
zabierać itemy. Okej, dobra, czyli tak.
Oj, oj.
Niby szansę mamy, to już są katakumby pierwsze. No, jak dojdziemy do matki, to już będzie sukces.
Oj, oj.
Musisz uważać na jego łapki właśnie.
Oj, oj. No nie żyję, nie przeżyję, nie przeżyję.
Lepiej się gdzieś odsuń.
O, bomba. A bom.
<laughs> Dobra, łapki lub bomby, uważaj.
Troll bomba.
Głowa wyjdzie.
Ble.
Ble. Uważaj łapki za...
Co? Radzi, radzisz sobie znowu sam, ale masz, masz tego, Blankarda.
Mm. To nie wiem, czy nie wolałbym... Ła, kurna ognisko, zapomniałem.
Wlazłeś po...
Fuck. Dobra, jako, jakoś sobie dam radę.
Jakoś i znowu będziesz musiał wydać na mnie. Prawdopodobnie.
Fuck! A dobra, nic nie, nie oberwałem.
Uważaj.
Uuu.
Łapka. Fap, fapka.
Ja mam strasznie beznadziejne statsy, stary.
Ja jestem chujowy, ja nie potrafię grać w Isaaca, chłopie, to jest moja pierwsza gra w życiu.
A to co dopiero w, jakbyśmy w Repentance grali, tam poziom trudności to już w ogóle wzrósł.
Oj, daj mi spokój.
Dobra, udało się.
Dobra, masz go. O, Magdalenka.
Okej, tego sobie wezmę, bo to jest Tears Up. No i... Jak by ciebie to odrodzić, cholera.
To jest znowu to samo.
O, super!
O, pięknie! Fajny pokój do walki z tym typem.
Krampusem! Nie no, spoko!
Zajebiste. Z, z,
A jeszcze podniosłem tego.
z, o nie, przeżyjemy.
O fuck! W takim pomieszczeniu to już skurwysyństwo dostać.
Dobra, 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 to jest, to jest już przegrany run.
Jednak nie!
Nie ożywiaj mnie, bo zginiesz.
Yy, tylko, no właśnie, nie mogę ciebie ożywić. Fuck!
Sadgę.
Ale Lump of Coal dostałem. No dobra, to...
No to lecimy, chodź.
Ciul. Jest! Tak!
O, ale fajnie, <laughs> dzięki, żyję.
Wróciłeś do łask.
Okej.
Ale ja...
To ja się...
No bierz kartę!
A.
Dobra, ja wziąłem.
Ja, ja się znowu... No, okej.
Dobra, dobra, tu już, tu już jest dobrze, to jest pro play.
O mój Boże, o Jezu, jak ja gram ciulowo.
To jest pro play.
Ty mi cały czas ratujesz dupę. Gdybyś nie przeżył, to już byłoby koniec nagrania dosłownie.
No. Właśnie tu, tu movement to naprawdę bardzo dużo, Chucken, w tej grze.
No.
Jest naprawdę w cholerę dużo.
Oj, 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 oj.
O, o. Dobra, wszystko to wybucha jak coś.
Oj, oj.
To musisz uważać przy rozpierdzielaniu ich. Możesz mi nawet to zostawić.
Ja sobie postoję, jeżeli pozwolisz.
Dobra.
Tutaj. Co to jest?
Eee, to jest dobry trinket, aczkolwiek zobaczmy, jak to u ciebie będzie działać. Strzel. U ciebie nie działa, a daj mi. Czyli wypuść tym R T. Bo już ci pokazuję, jak on działa.
What the hell is this shit? Co to jest? Ja pierdzielę.
Tylko to nie jest zawsze takie, takie dobre, jak myślisz.
Dobra, ja, ja mam przesraną sytuację. O no.
No właśnie.
No właśnie. No właśnie.
Ja, ja to wypuszczę, bo ja tego nie chcę. No. Jeszcze raz wypuszczę, ja tego nie chcę. Dobra. Nie.
Będę, będę na to, żeby ci kamery nie zabierać.
Daj. No. Uuu.
Znowu będziesz musiał wydawać serce na mnie, dosłownie, jeżeli przeżyjesz.
Mhm. Dobra. Tylko najgorsze jest to, że mamy tego Curse'a, że nie widzę nic. Nie widzę mapy. Dobra, one zostawiają te, te, te co w kształcie X-ów się robią.
Muchy, uważaj.
Nie. O, zna- ach, fuck. Miałem nadzieję. Donation Machine Zero. No. No bo tak, ludziska, ja gram na takim save'ie sprzed, no, x lat, gdzie mam chyba wszystko albo prawie wszystko odblokowane. Ale można będzie kiedyś zagrać na save'ie, gdzie...
Głupie jest to, że ja jako duch nie mogę nic robić.
No właśnie. Na save'ie, gdzie będziemy jeszcze coś odblokowywać. Dobra, i tu jest boss challenge room, ale ja nie chcę. O, tu sami bossowie będą. Ja wolę tam chodzić, jak jest jakiś item do zdobycia albo... What the fuck?
Jak my to przejdziemy, to będzie to dziwne. Widzowie mogą zliczyć, ile ja już umarłem. <laughs>
Chyba trzy?
Jesus.
Nie wiem. Nie lubię tych, tych nietoperków, bo one nagle przyspieszają.
Nietoperzy?
Ta.
Masz nawet dobry damage.
Cholerny portal. Czy nie, no pięć dziewiętnaście to jest jak nic, ale pff, ryzyko. Lubię ryzyko robić.
Żeś jebnął ryzyko.
Aur to ten Aura Stat Boost mi tak zmienia statystyki za każdym razem, jak się bije.
Oj, oj.
Oj, oj, oj.
Nie przeżyjesz chyba tego.
Potrzymaj mi mleko.
To dawaj, mogę ci potrzymać. I znowu wrócisz za siedem lat. <laughs> Bo nie masz mleka.
<laughs> Jak nie przeżyłem. O fuck.
No, jedno serce, mordo. No, o.
Fuck! Champion jeszcze do tego.
O. O.
Ale...
Tak wyglądała moja pierwsza gra w, w Iz Izacka, widzowie.
Fuck.
Wow.
Fuck.
<laughs> Wow.
Ja muszę się przyzwyczaić do grania na klawiaturze. I będzie lepiej zdecydowanie.
Ja nie mogę, ja, czy, ja nie mogę grać, kuźwa, na klawiaturze.
Grr.
Nie wiem, na klawiaturze byłoby mi łatwiej, bo ja jestem klawiaturowcem. Dziwne to jest, powiem ci, dziwny...
Nie, ja tyle lat w Isaaca i tak lamię.
Powiem ci tak, oglądanie Isaaca spoko, granie w niego...
Inna bajka.
Mm, cóż, będę umierał. <laughs>